21 sierpnia w godzinach popołudniowych przez Chorzów przeszła nawalnica wraz z trąbą powietrzną. Najbardziej ucierpiały ulice w centrum miasta.
Wczoraj w okolicach godziny 14 w mieście wystąpiło nietypowe zjawisko pogodowe. Bardzo silnie wiało z dużą intensywnością opadów, wskutek czego, no tak jak wczoraj widzieliśmy, w sumie zostało złamanych ponad 50 drzew. Był to przeważający taki drzewostan stary. Było uszkodzonych 17 pojazdów. Mamy odnotowane 4 uszkodzenia w infrastrukturze budowlanej. To są 2 w budynku zamieszkania zbiorowego i w 2 budynkach na terenie szpitala przy ulicy Zjednoczenia. No na szczęście w całym tym zjawisku, w całym tym zdarzeniu nie odnotowaliśmy żadnych osób poszkodowanych. Od wczesnych godzin rannych praktycznie 16 strażaków z Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Chorzowie przystąpiło już do takiego całkowitego likwidowania zagrożeń, jakie poczyniła nam wczorajsza pogoda. Skupiliśmy się tak naprawdę na dwóch adresach. Pierwszy to jest szpital specjalistyczny przy ulicy Zjednoczenia i parafia Świętego Antoniego. W tej chwili już usuwamy wszelkie takie wiatrołomy, jakieś pojedyncze gałęzie, które gdzieś tam na drzewach jeszcze mogłyby stwarzać zagrożenie dla przechodniów i dla ruchu kołowego w mieście.
W tej chwili szacowane są wstępne koszty uszkodzeń zarówno budynków, jak i infrastruktury drogowej. Mówi się o kwocie od 300 do 400 tysięcy złotych.